Jestem dietetyczką po efektywnym wyleczeniu IBS i SIBO, a dzisiaj pokażę Ci, co jem w ciągu dnia na Seszelach, a przy okazji opowiem trochę o jedzeniu w tym hotelu. Śniadanie, tutaj wyjątkowo jest mini bufet, na którym znajdziecie mnóstwo różnych opcji. Są owsianki, owoce, ryby, mięso, wędliny, oczywiście jakieś opcje na słodko, a nawet tutejsze curry, ale oprócz tego jest też menu, z którego jedzenie serwowane jest na świeżo i zobaczycie, że taka opcja jest we wszystkich tutaj restauracjach. Ja zdecydowałam się na jajecznicę, którą ostatecznie zjadłam bez tego pieczywa. Do tego mnóstwo warzyw, plasterek wędzonego łososia, ananas i do picia zawsze zielona herbata i mnóstwo wody. No i to się nazywa zdecydowanie śniadanie z widokiem. Uwielbiam tutaj jeść pierwszy posiłek. Drugi posiłek na lunch to zupełnie inna restauracja, gdzie również jest menu i serwowane jedzenie. Ja tutaj zdecydowałam się na mojego ukochanego poke bowla z tuńczykiem, mnóstwem warzyw, a Maciek wybrał makaron z owocami morza, do tego napoje i znowu ten widok. To jest zdecydowanie najpiękniejszy widok w hotelu, jaki kiedykolwiek miałam. No może oprócz Malediwów, a jedzenie jest naprawdę wybitne. W opcji All Inclusive oczywiście można też brać w międzyczasie wszystkie napoje, kawy, herbaty, alkohole, soczki i to jest naprawdę fantastyczne. No i trzecia restauracja na kolację, już bardziej w stylu włoskim, gdzie również jest serwowane jedzenie z menu. Na czekadełko podają focaccię z oliwą i octem, a ja później wybrałam po prostu sałatkę z tuńczykiem, bo nie byłam już szczególnie głodna. Wszystko było naprawdę przepyszne.